Hejka naklejka, jestem Koko i witam was w kolejnym odcinku serii Szkoła Adeptów Dead by Daylight. Razem ze mną Asia.
Siema.
Moi drodzy, dzisiaj na tapecie Cheryl Mason, no i perki, które potrzebne są do zdobycia adepta to... Strażnik duszy. Przyszło ci się mierzyć z ogromnymi trudnościami, które cię wzmocniły. Zyskaj efekt wytrzymałość na sześć sekund po wyleczeniu lub wyjściu ze stanu agonii. Gdy działa nałożona na ciebie klątwa, możesz w pełni wyjść ze stanu agonii. Ten efekt można włączyć tylko raz na trzydzieści sekund. Pakt krwi. To tak jakby obudziła się jakaś ukryta część ciebie. Wydaje ci się, że możesz sięgnąć poza siebie, by otrzymać pomoc. Gdy ty lub obsesja jesteście ranni, widzicie nawzajem swoje aury. Po wyleczeniu obsesji lub otrzymaniu od niej leczenia zyskujecie bonus pięć procent do prędkości ruchu, dopóki nie oddalicie się od siebie więcej niż na szesnaście metrów. Zmniejsza szansę zostania obsesją. Jeżeli jesteś obsesją, umiejętność wyłącza się. Zabójca może mieć obsesję wyłącznie na punkcie jednego ocalałego jednocześnie. Stłumiony sojusz. Unikanie złowrogich mocy nie jest dla ciebie niczym nowym i potrafisz obrócić to na własną korzyść. Stłumiony sojusz aktywuje się po naprawianiu generatorów przez łącznie pięćdziesiąt sekund. Podczas naprawy generatora z aktywną umiejętnością naciśnij przycisk aktywnej umiejętności, aby wezwać byt i zablokować generator na trzydzieści sekund. Umiejętność wyłącza się, interakcja nie jest dostępna, jeśli inni ocalali naprawiają generator. Zablokowane generatory zostaną podświetlone białą aurą dla wszystkich ocalałych. To co, moi drodzy, widzimy się w meczu. Roztrzaskany plac, zdziesiątkowany Borgo. Dobra, ja idę od razu na maina.
Mm.
O, Buba albo Billy.
No to nie widzę tego.
No ja też. Dobra, ale ja go widzę. Goni się. Kurwem. Ale dobrze. Random daje radę. Oj, oj, oj.
Żebyś wybuchła gena?
Tak, ale chciałam puścić y, toolboxa, żeby całego nie tracić. Żeby na następnego zrobić.
Kurde, nie prawie skończonego gena.
Generator blokad? O co chodzi? Aha. Aha, o to chodzi. I to jest wieśniak.
Wieśniak, wieśniak.
No, Gabryś poszedł tamtego generatora, on się blokował. Także fajny, fajny perk. A, skończyliście tego w mainie? Nie?
Tak.
Super. Pięknie teraz leciało. O, dzięki Kate.
Oj, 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 ty mały.
O.
<laughs> Ja tu chciałam. O, on ma z tych, z urodzin skórkę. Chciałam nie klapę, tylko tą paletę i nie chwyciła, no.
Mm. Robię totem. Dobra, ta robi w szaku. On poszedł do twojego gena.
Tak, ale jest zblokowany.
No już się odblokuje. Ale go wybuch. Idę naokoło po ciebie. Chyba że będzie pierwszy. Biegnę po ciebie. Biegnę, biegnę.
Dajesz, dajesz.
Hello.
Hello, my friend. Weź mnie wylecz.
It's me. Nie. Idziesz po nią, czy do swojego gena?
Ja idę do swojego na, na.
Mogłeś tu ze mną robić.
Random tam.
Random nie pójdzie.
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 Dobra, niszczę tego gena. Poleciał z randomem. Dobra, to idę ściągnę.
Czemu ja ich słyszę?
Polecą w twoją stronę.
Mhm. Cudownie. To leciem ściągnąć.
Tak.
Żeluś, mógłbyś tu nie biegać.
Idę tego gena kończyć.
Ja cię bardzo proszę.
Chociaż to zmieniłam zdanie.
W szaku macie razem gena chyba. Co ona zaczęła?
O fuck, czy on mnie widział?
Maybe.
O,
<clears throat>
<laughs> on przebiegł koło mnie i mnie nie zauważył.
No i o to chodzi. Ja kończę gena.
Dobra. Ja idę też kończyć.
Robisz z nimi w szaku?
Nie, nie w szaku. Robię do tego, robimy tego gena, co yy,
No.
ja wcześniej zaczęłam.
A, tego jednak robisz. Hello, jestem, pomogę ci. Tylko ty tu nie biegnij. Tu mam bramkę.
Dobra, tu mam bramę.
Idę do tej. Co pewnie, pewnie Gabryś będzie szybszy.
Tak. Wiesz co zrobię?
Mhm.
Ja się schowam w krzaku.
Ja też.
Jeszcze jest zblokowana.
No ale...
O ludzie.
Aha. O kurde. O nie!
To.
Idę szukać heksa.
Ej, może...
Pilnuj tego gen, te, o Jezu. Eee, tej bramy. A póki ona się tam z nim goni, to ja tą część mapy przejrzę.
Dobra, tutaj przy bramie nie ma heksa. No nie ma. O kurde. Trzeba by się odblokować. Halo? Tu Zosia Tuchałowa. Proszę o, o otworzenie bramy. Chcę czerwone światełka. O, dziękuję. Jak to ładnie poszło? Ja otwieram bramę.
Bardzo. Otwieraj, otwieraj.
On tu już do mnie biegnie pewnie. Asia, leć już do bramy.
Tej drugiej?
No do tej, co otworzyłam.
Aha. Ja muszę randomkę uratować jednak.
On tutaj jest, to yy, ratuj ją. Nie. Ratuj ją, ratuj.
Lecę do niej. I przy niej jest heks.
Dobra, uciekaj, zostaw tego heksa, on był tutaj jeszcze w bramie. Uciekajcie sam.
On nadal jest w bramie i leci.
Ja mam, ja mam adepta już. Teraz zobaczmy, czy tobie się uda.
Dobrze, pięknie. Oj, miodzio.
<laughs> Ale się udało jeszcze.
Elegancko. To zobaczymy, czy ten nasz też, też wyjdzie.
Uratowałam ją pięknie. On jest w drugiej bramie.
Tak, jest przy drugiej bramie, tak wychodzi bez na easy.
No, to pięknie.
Super. I wszystko poszło gładko. Po haczku mamy, ale nic, adepcik wleciał, także dziękujemy wam za dzisiejszy odcinek. I oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, będzie mi bardzo miło. Jak również klikajcie w dzwoneczek, dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco, jeżeli chodzi o nowe filmy. Zawsze będziecie informowani. I zostawcie łapkę w górę i komentarz, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zapraszam również was na kanał do LtAsiaa. Ona również dodaje odcineczki z Adepta, tylko już z jej perspektywy. Papaty!
Pa, pa.